Okej, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, e, tutaj Zosia Samusia, a dzisiaj wam pokażę, co mam w moim szkolnym plecaku. E, a więc zaczynamy. Poczekajcie, muszę tylko... O. Dobra, jest git. E, Okej, zaczynam pierwsza kieszonka. Tutaj mam karteczki. Takie. Więc nie muszę wam pokazywać, to są takie same przylepne. Dobra, zaczynam pierwsza kieszonka. Tutaj mam zakreślacze. Takie. Oto, um, no takie na przykład jak coś zakreślamy albo podkreślamy w zeszytach. Zielony, niebieski, fioletowy i różowy. Kochani, tej kieszeni wam nie będę pokazywała, bo tutaj mam same przypinki do e, plecaka takie. Już wam pokazywałam na poprzednim odcinku, gdzie pokazywałam wam cały plecak. Jak jeszcze nie oglądaliście, to wbijcie e, mój nowy plecak. A więc lecimy teraz z tą kieszonką. Ok, tutaj mam taki słodki port... nie portfelik, tylko piórniczek i w tym mam takie długopisiki dwa. Jeden jest taki, drugi jest taki z króliczkiem. A więc super, taki cute. I w ogóle muszę wam pokazać bryloczek do plecaka. O, tak wygląda Zosia. I serduszko i takie gwiazdki. Tak. Dobra, tutaj mam jeszcze plastelinę. Na przykład jak robimy coś plastycznego albo mi zabraknie, bo <coughs> mamy takie szafki, gdzie trzymamy papiery kolorowe, jakieś krepy, jakieś tam e, farby czy coś takiego, takie typu plastyczne i e, takie T P. E, I jak mi zabraknie, to zawsze sobie noszę zapasową plastelinę. I tutaj mam też Magica, ale on już jest końcówka i nie klei, a więc muszę go wyrzucić. Ok, już ostatnia kieszonka, czyli ta. Ok, pierwsza rzecz to są takie pisaki. Już na pewno je widzieliście kiedyś na filmiku jakimś. Tak wyglądają. Opsa. Kolejna rzecz to jest taki zeszyt, taki z twarzą, taki różowy, taki łososiowy jakby trochę. Tak wygląda. I w środku mam y, Polaka i matematykę, znaczy taki, co jest dodatkowy. Dlatego nie jest owieczny. Tutaj mam, tak sobie rysowałam. Y, tutaj mam y, matematyka. Tak, y, dodawanie. Tu mam odejmowanie. Tutaj też.
Mm, tutaj mam też odejmowanie, tutaj jest Polak na dyktando. Też jest na dyktando i tutaj też, ale takie rysunki. A więc bardzo się sprawuje, to jest zeszyt, sprawuje, sprawuje, nie wiem. Ale jest tak mało zapisane, ponieważ go niedawno kupiłam. Ok. Kolejne to jest yy, taka teczka i to jest teczka na kółko języka angielskiego. I chciałam pokazać, patrzcie, jak pięknie ozdobiłam. Ponieważ była taka smętna w środku, ale to jest gwiazdka i Zosia Budzyńska. Okej. <clears throat> Okay. Tutaj mamy zeszyt od kółka języka angielskiego. Mam tylko jedną stronę zapisaną. Więc tak. Tutaj mam jeszcze karty pracy, ale tego Wam nie będę pokazywała. Ok, tutaj mam już taką e, <coughs> ogólną teczkę, gdzie mam wszystko. E, wszyściutko. I od Polaka, od angielskiego i matematyki i tak dalej. A więc zaraz Wam pokażę, co w nim mam. Tutaj mam kartki na dyktando. Tutaj mam zadanie domowe z dziewczynki z zapałkami o lekturze. Mieliśmy sprawdzian o tym. I tutaj y, musiałam wpisać, jakie emocje odczuwała dziewczynka. Muszę jeszcze dwa wpisać, a więc no. Tu mam prace plastyczne. Tu kolorowankę jedną. Merry Christmas. Tu rysunki i takie coś tam, jakieś pisemne rzeczy. I tutaj mam sam już takie koszulki na kartki, a więc tak mam ładnie to wszystko podzielone i przechodzimy do kolejnych rzeczy. Ok, kochani, kolejną rzeczą są rysunki. Pierwszy rysunek to jest rysunek z K F C, bo <coughs> w niedzielę byłam e, z mamą i z tatą i z moim bratem Piotrkiem e, w K F C i narysowałam taki w szkole na przerwie, taki jakby rysunek. Tutaj jest Small Wow K F C, Big i patrzcie, jak ładnie K F C narysowałam. Tutaj są kurczaczki, fryteczki kur i kurczaczki w pojemniczku, a tutaj mam z <coughs> o planetę, dbamy o planetę, bo mieliśmy tak na świetlicy narysować. Tutaj jest niedbana planeta, a tutaj dbamy o planetę. A więc bardzo fajne rysuneczki. Ok, tutaj mam podręcznik, oczywiście trzecia klasa. Tutaj mam um, o, polski. Tutaj mam angielski. E, ćwiczenia od angielskiego. O, a tu mam jeszcze lekturę Martynka i Czarownica. Yy, a więc muszę to przeczytać. Ma to Nie wiem, ile stron, bo tu nie ma napisane stron. Ile to jest stron, nie ma w ogóle napisane. Ale Martynkę bardzo <coughs> lubię czytać Martynkę, a więc super. E, polecam Martynkę czytać, bo w bibliotece wypożyczyłam jako lekturę do przeczytania na początek szkoły za tydzień właśnie po przerwie świątecznej. Nie wypożyczyłam tego, że pani nam kazała przeczytać, po prostu pani nam mówi, żebyśmy sobie wypożyczali książki do czytania, a więc ja sobie ją wypożyczyłam. Okej, kolejne to są zeszyty i bardzo dużo mam zeszytów, tyle. Więc lecimy, pokażę po kolei. Pierwszy jest do religii, tutaj nie mam za dużo napisane, tutaj jest taka kartka, tu mam jakieś rysunki, tutaj też, tu też. A więc od religii. Tutaj mam do dyktant, właśnie e, tak wygląda z przodu, tak z tyłu. I tutaj właśnie mam, o, to sobie zaświetlicie, że na przykład pani nam rozdaje <coughs> na przykład e, takie teksty do nauczenia się. Tutaj jest R Z, Z z kropką, zamknięte, otwarte, C H, samo H. Tutaj na przykład pani nam powie roku i my musimy e, się nauczyć, takie mamy zawsze w poniedziałek. I my musimy się nauczyć właśnie takich tych trudnych słówek. Pani nas zawsze przepytuje z tego. I tutaj ja mam, dostałam właśnie z tych wi- wieczerza wigilijna szóstkę, bo pani nam dyktowa- dyktowała tak. Kolenda, prezent, włączyć, gotują, smażą, bombka, jabłuszka, gwiazdka, haftowy i łańcuch, a więc em, takie e, buty. Od matematyki z Gen Z mam zeszyt, bo serio szukałam już chyba w kilkunastu sklepach, no dobra, może kilku. I znalazłam zeszyt Gen Z i mi się przydał do matematyki, bo ma z tyłu tabliczkę mnożenia. I dlatego jest... Oj, do matematyki co to jest? Jakaś kartka? Dobra, okej. Tutaj e, mam e, takie różne rzeczy, na przykład takie. I mam już rzymskie nawet, a więc super. Mega się cieszę. Na przykład y, takie też. Coś właśnie mam takie ze-, zadania i Wam pokażę, ile mam już stron zapisanych w matematyce, bo bardzo dużo piszemy. Y, tyle. Prawie całe i zostało mi tylko trzy strony. A więc serio. O, tutaj mam do angielskiego. Taki. <coughs> I yy, tutaj miałam sprawdzian.
No i tutaj mam takie właśnie różne zadania. E, Na przykład teraz mamy o, Look a bird. Tutaj e, spójrz na ptaka. Look out, uważaj. It's flying on lata. Fly, fly, Jezus Maria. Nie wiem, jak to się wymawia. I tutaj patrzcie, miałam Wednesday, czyli środa, Wednesday. I tak się mi się skojarzyło. I'm dance, dance, dance with my hands, hands, hands. A więc tak sobie śpiewałam po cichutku. Tutaj mam zeszyt od ekipy z ziarnami. Ziarna to są takie jakby kartki, tam napisane, których nie mam. Tutaj na przykład jest takie. Takie ziarna to są takie różne zadania i ja mam do jeden... Nie, mam... Nie byłam w tym tygodniu i nie mam siedemnastki. Ale to jest ziarno szesnaste i nie mam siedemnastki. I to są takie, to się nazywa ziarna i tak. A chciałam powiedzieć, że w tamtym roku nie zbierałam, a więc teraz nadrabiam. Dobra, ostatni już zeszyt to jest do Polaka. Tak wygląda. Tutaj mamy One Smart Watermelon. Taki. To jest Glitter Girl, czyli e, błyszcząca dziewczyna, chyba jakoś tak. O, tutaj miałam do nauczenia się Cicha Noc na kolędowaniu i śpiewaliśmy nasza cała klasa. Mm. Y, tutaj mieliśmy o dziewczynce z zapałkami. Tutaj mieliśmy krótką notatkę o Boże Narodzeniu, a więc bardzo fajnie, mam dużo zeszytów. A więc jeszcze tutaj mam takie jedne kieszonki i tutaj mam legitymację w takim. I już Wam pokazuję moje zdjęcie legitymacyjne. Tak ono się prezentuje. <laughs> Tak, to jestem ja. Nie wiem, czy jesteśmy do siebie podobni. Tak. <laughs> Nie pokazuję Wam całej, bo to jest YouTube, a więc wiecie, no. Niestety, ale nie. O, tutaj mam jeszcze taką kieszonkę, ale tu nic nie chowam. Kiedyś tu trzymam telefon, ale się bałam, że zmiotę plecami. A więc, dobra. No i to jest koniec już moich, mojego plecaka. A więc ja się teraz <laughs> zabieram za, za czytanie lektury Martynki. Dobra, papa. Buziaczki.